Cześć, dzisiaj Ci powiem, w jaki sposób możesz się skontaktować z supportem, a mamy tutaj robota Roomba 105. Więc jeżeli masz jakikolwiek problem ze swoim robotem i chcesz po prostu napisać w kwestii gwarancji lub pomocy, naciśnij w aplikacji obsługa klienta. Zostaniemy teraz przekierowani do miejsca, gdzie jest formularz kontaktowy. Naciśnij skontaktuj się z nami. Jak widzisz, mam tutaj numer serii naszego urządzenia. Możemy zadzwonić, wysłać e-mail albo przejść na stronę online. W zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć.